Kolejne nowe laptopy o wartości pięćdziesięciu tysięcy złotych trafiły do czterech szkół z terenu miasta i gminy Koprzywnica. To już drugi etap pomocy związanej z programem Zdalna Szkoła Plus, w ramach którego do koprzywnickich szkół trafia sprzęt komputerowy. Wcześniej szkołom udało się przekazać trzydzieści laptopów, które zostały wykorzystane w czasie pandemii. Przekazane w ubiegłym tygodniu laptopy po raz kolejny zasiliły zaplecze sprzętowe zarówno szkół publicznych, jak również tych prowadzonych przez stowarzyszenia. Do zespołu placówek oświatowych w Koprzywnicy łącznie w dwóch turach trafiło około pięćdziesiąt laptopów. Jak powiedział dyrektor tej szkoły, taka pomoc jest bardzo potrzebna, ponieważ zdalne nauczanie w poprzednim roku szkolnym pokazało, że braki sprzętowe są znaczne.
Laptopy, które otrzymaliśmy już w poprzedniej rozdaniu, bardzo pomogły nam w organizacji zdalnego nauczania i mam nadzieję, że do tego zdalnego nauczania już nie będziemy musieli przechodzić, ale wszyscy sobie zdajemy sprawę, że będzie to bardzo duże wsparcie, szczególnie właśnie w tych rodzinach wielodzietnych, gdzie często no, tam nie ma na tyle sprzętu, żeby wszystkie dzieci mogły się kształcić w jednakowym y, czasie.
Jak poinformowała burmistrz Koprzywnicy Aleksandra Klubińska, na razie laptopy będą na wyposażeniu szkół, natomiast jeżeli zajdzie potrzeba prowadzenia zdalnego nauczania, trafią do uczniów.
Jest to sprzęt, który trafi do, przede wszystkim dedykowany jest zgodnie z naborem programu do rodzin wielodzietnych trzy plus, które nie dysponowały sprzętem technicznym, ewentualnie gdyby zaistniała taka sytuacja zdalnego nauczania.
Poseł Marek Kwitek, który uczestniczył w przekazaniu komputerowego sprzętu, przypomniał, że to już druga edycja programu Ministerstwa Cyfryzacji i Ministerstwa Edukacji, na którą przeznaczono sto osiemdziesiąt milionów złotych. Tym razem o finansowe wsparcie mogły zabiegać jedynie samorządy gminne, a kryterium dofinansowania stanowiła liczba rodzin wielodzietnych mieszkających na terenie danej gminy.
Wszystko to się dzieje z racji tego, że no, znaleźliśmy się w sytuacji innej, trudnej i trzeba było zmienić też sposoby, standardy nauczania w szkołach ze względu właśnie na, na pandemię. I tutaj Ministerstwo Edukacji Narodowej plus Ministerstwo Cyfryzacji z programu Polska Cyfrowa przekazało w poprzedniej edycji już sto osiemdziesiąt pięć milionów złotych. Teraz jest to kolejna transza stu osiemdziesięciu milionów właśnie na kształcenie na odległość. Województwo świętokrzyskie z tej transzy pozyskało siedem milionów trzydzieści tysięcy złotych.
Jeśli chodzi o powiat sandomierski, jest to kwota pięciuset dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Powiat staszowski sąsiedni pięćset siedemdziesiąt tysięcy, czterysta sześćdziesiąt tysięcy powiat opatowski, czyli w sumie milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Te trzy powiaty, mówię ciągle o jakby dawnych powiatach województwa, województwa tarnobrzeskiego.
Laptopy oprócz wspomnianego zespołu placówek oświatowych w Koprzywnicy trafiły również do szkoły podstawowej w Niedźwicach oraz szkół podstawowych w Postronnej i Gnieszowicach.